No cześć, dzisiaj ankylozaur, taki nietypowy, było duży. Jeden z moich wielkich zakupów, jeżeli chodzi o wielkość dinozaurów. Zainteresował mnie w sumie kolor, taki szaro-srebrny, nietypowy. No, postanowiłem kupić. No, w pierwszej kolejności nie zwróciłem uwagi, że to jest taki duży zwierzak. I tutaj cena tego dinozaura to piętnaście sześćdziesiąt z przesyłką darmową, więc legowego takiego nigdzie nie dostanę w tej cenie. No i to, co dostałem, naprawdę jest kawał dobrej roboty. Zwierzak w dobrej cenie. Jeżeli chodzi o spasowanie elementów, to są bardzo dobrze spasowane. Nie ma żadnych luzów, ani nie ma żadnych niepotrzebnych, y, ciężkich właśnie spasowań, że coś ciężko chodzi. Głowa się rusza, ogon się rusza, nogi się ruszają. Wszystko jak ustawimy ta, w takiej pozycji jest, więc tutaj jest bardzo duży plus. Jeżeli chodzi o zwierzaka do zabawy w Parku Jurajskim, no to dla mnie to był strzał w dziesiątkę. Wykonanie, malowanie bardzo precyzyjne. Nie ma jakichś niedomalowań albo jakichś niepotrzebnych plam. Wszystko fajnie spasowane, więc naprawdę warto się za czymś takim rozejrzeć i zakupić, bo za te piętnaście szesnaście złotych nie dostaniecie nic tańszego w tak fajnej właśnie jakości. Warto się trochę rozejrzeć, a przy obecnym stanie Lego i problemów, jakie ta firma sprawia z brakującymi elementami albo z jakimiś niedoróbkami, to no dla mnie alternatywy chińskie od kilku lat to jest naprawdę strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o zabawę dla dzieci. Nie wydaje takiego majątku, a zabawa jest przednia. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!